Dziś rozstrzygnięto kilka konkursów.
Dzisiaj jest podsumowanie konkursu. Konkurs trwa cały rok. On w zasadzie odbywa się w okresie zimowym, a dzisiaj jest tylko podsumowanie już takie artystyczne, w takim artystycznym wydaniu. Szkoły przygotowują na dzień dzisiejszy, na to podsumowanie konkursu przedstawienia, które prezentują i na podstawie przedstawienia i wartości artystycznej tego przedstawienia komisja ocenia po to, żeby wydać sprawiedliwy werdykt. Ten werdykt dotyczy 5 szkół, które przeszły w eliminacjach do dzisiejszego konkursu.
Konkurs zorganizowany jest wielotorowo. Mogli się w nim wykazać zarówno ci, którzy mają zdolności plastyczne,
Ja narysowałam sikorkę na drzewie, która je ziarna.
jak i ci, którzy gromadzili zapasy dla dzikich zwierząt, które przekazali nadleśnictwu.
Zbieraliśmy różne kasztany dla dzików, różne liście dla jeżów.
Uzbierałam no dla tych różnych zwierząt, na przykład dla wiewiórek, dla i zabrała to dlatego, że jak nadchodzi zima, no to one muszą akurat wtedy bardzo dużo jedzenia zjeść, no i muszą mieć chociaż jedzenie, aby przetrwać zimę.
Oprócz tego, że dzieci w trakcie zimy muszą przygotować karmę dla zwierzyny, tą zwierzynę dokarmiać, czyli czynnie uczestniczyć w procesie dokarmiania zwierzyny, ochrony zwierzyny w okresie zimowym, muszą wykazać się jeszcze zdolnościami artystycznymi. Tu same dzieci, ale i ich opiekunowie, czyli nauczyciele, muszą wykazać się dużym zmysłem artystycznym i takim dobrym przygotowaniem.
Uczniowie zgodnie deklarują, że chcą działać na rzecz przyrody i ekologii. Sami są miłośnikami zwierząt.
Ja tak.
Ja mam kotka. Ja też mam kotka.
Ja mam 4 koty, jednego psa i rybki.
Ja mam dwa psy i dwa koty.
Wysiłki młodych ludzi docenione zostały nagrodami i dyplomami.